Cześć wszystkim! Jeżeli jeszcze ktoś mnie nie zna, mam na imię Monika i witam Was na moim kanale. Mówię tu o różnych rzeczach, dopiero zaczynam, dopiero się rozkręcam, ale zobaczymy, gdzie to pójdzie. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o prawdziwym szczęściu. Szczęście, co to jest szczęście? Co to jest dla Ciebie szczęście? Jak chcesz, to napisz mi w komentarzu, co dla Ciebie jest szczęściem. Dla mnie moim szczęściem jest mój Bóg, mój Zbawiciel, którego poznałam, bo On dał mi naprawdę szczęście. Szczęścia tego świata, zabawy tego świata są chwilowe. Możesz, nie wiem, iść na jakąś fajną imprezę, impreza się kończy i jak zazwyczaj się budzisz z kacem. Z kacem cielesnym i kacem moralnym, z tym wszystkim, co zrobiłeś na tej imprezie. Jest wiele uciech tego świata, ale są to uciechy na chwilę. Na chwilę. Są to uciechy chwilowe, które przemijają i następnego dnia znowu jest szara rzeczywistość. Ale szczęście z Bogiem to jest szczęście każdego dnia. To jest szczęście każdego dnia, szczęście, że ma się kogoś, komu się oddaje ciężary tego dnia. Już rzeczywistość już nie jest szara, ale jest kolorowa, bo jest pełna światła, światła Bożego w twoim życiu. Szczęście z Bogiem to jest po prostu nadzieja wiedzieć, że ma się kogoś przy sobie, że jest On z tobą, że nie jesteś sam, że w tym wszystkim nie jesteś sam, że ktoś inny walczy za ciebie i właściwie to już wygrał 2000 lat temu i nie masz się o co martwić, nie masz o co się zamartwiać, nie masz o co się stresować, ale życie jest szczęśliwe. Jest szczęśliwym z tym, który nas zbawił, z Jezusem Chrystusem, a żeby On przyszedł do naszego życia, to jak jest napisane, uwierz w swoim sercu i wypowiedz słowami, że Jezus Chrystus zmarł i trzeciego dnia zmartwychwstał, a będziesz zbawiony. I tylko tyle wystarczy. Nie wystarczy jakiegoś rodzaju religii, nie wystarczy jakiegoś rodzaju, nie wiem, biczowania siebie samego, pokutowania nie wiadomo ile razy, nie wiem, jakieś wypowiedzenia zdrowasiek. Nie, nie trzeba, tylko wystarczy uwierzyć i oddać Jemu swój każdy grzech, i oddać Jemu swój każdy ciężar, i oddać Jemu każdy swój problem i będziesz szczęśliwy, będziesz zbawiony. Przede wszystkim będziesz wiedział, gdzie idziesz. Nie będzie strachu już przed śmiercią, bo będziesz wiedział, gdzie idziesz. I do lepszego świata. I nie będzie już smutku, bo smutek będzie w nim i smutek z nim jest lekki, naprawdę jak piórko. Jak piórko. Bo to On jest moim szczęściem. I życzę wam, żebyście wy też znaleźli to prawdziwe szczęście. Nie chwilowe szczęście, które przenika, ale szczęście, wieczne szczęście w Jezusie Chrystusie. Pozdrawiam was bardzo mocno. Pa.